Serdecznie witam wszystkich hodowców już w tym roku 2023. Chciałbym przy okazji złożyć życzenia noworoczne. Dużo zdrówka, jak i również sukcesów w nadchodzącym roku. Samych wygranych, samych pierwszych konkursów. No i zbliżają się targi. Wystawa OgólnoPolska w Katowicach, która odbędzie się 6-8 styczeń 2023. Chciałbym również zaprosić wszystkich na nasze stoisko. Numer stoiska 61. Zaraz koło transportu Geraldi. Łatwo będzie znaleźć. Można przyjść na stoisko, zapraszam. Ktoś ma jakieś pytania, porady, to zawsze z każdym mogę się spotkać. Wiadomo, że telefonicznie ma się setki telefonów od klientów, ale spotkać się osobiście, jak się ktoś przedstawi, to wiem chociaż, z kim rozmawiam. I będzie można nabyć u nas fajne gołąbki. Właśnie tutaj prezentuję samczyki. Każdy nasz klient, który by robił u nas zakupy, będzie mógł podać nazwisko. Jeżeli kupił, my sprawdzamy w komputerze, coś tam u nas kupił, to dostaje na przykład rabat 10%, 20% na gołębie. No na pewno każdy coś dla siebie wybierze. A fajne tutaj są ptaszki, inbredy z super linii, z tych gołębi, które nam robią robotę już od wielu lat, czyli z Van de Bulka, z Leo Heremansa, z Verkamena. Piękne gołębie też łączone na bulki robią nam super robotę. Z Jana Hojmansa, z Harry'ego, z Hardy Krugera, z Black Power, z Szelensa, moja stara linia, mam jeszcze 4 synów, jedną córkę, też będą fajne inbredy. No i z gołębi z linii Pitbull. Z tych szpaków bardzo dobrze ptaki się spisują. A mamy jeszcze przy okazji co świętować, bo moja córka Blanka wywalczyła mistrza Polski, młodzieżowego mistrza Polski w gołębiach młodych. Zasady były takie same jak w GMP, czyli z 15 8 gołębi z 3 lotów. No wiele hodowców nie wylatało przez te przepisy tego mistrzostwa, no bo miało 2 super loty, trzeci nie wyszedł. To samo w młodzieżowym, tam ktoś mówił, że mało ludzi startowało, ale nie, po prostu startowało sporo ludzi, tylko nie załapali się, nie wylatali. Ptaki tutaj, jak widać, prezentowane mają się wyśmienicie, są po kuracji 21-dniowym Divextra, nikt nie musi już nic z nimi robić. Po targach dostaną tylko kurację 4 dni Trichogreen, 4 dni totalną, bo będziemy łączyć gołębie w lutym. A dlaczego tak? Bo kuracje na rzęsistka osłabiają plemniki u gołębi, są słabsze młode lub jest dużo czystych jajek i musi być to zrobione 5 tygodni przed parowaniem, wtedy jest wszystko dobrze. Dlatego tak to zaplanowaliśmy, ale jak ktoś będzie chciał się coś dowiedzieć, zapraszam na targi.
Kielicha wypijemy, pobajerujemy. Wiadomo, że jak się człowiek spotka, to inaczej. Można swoje poglądy wymienić, co jak, ktoś coś nie wie, dopytać się. Tak jak mówię, tutaj są prezentowane samczyki. Teraz pokażemy, przejdziemy do gołębnika z boku. Samiczki, które będą na targi. Tutaj jest moja drużyna, która wylatała mi 11. miejsce w Polsce w młodych. Ale również lotowaliśmy tutaj w 2002 gołębiami do kategorii A, 4 loty. Mamy 25. miejsce w Polsce w kategorii A w starych gołębiach. Także braliśmy udział w trzech kategoriach, wszędzie dobrze, w tym Mistrzostwo Polski córki, z czego bardzo, bardzo się cieszę. Trzeba wspierać młodych hodowców. Wiadomo, że z moją pomocą sama mi nie dała rady, ale dziewczyna jest ogarnięta, kocha zwierzęta. Pomagała mi treningi, to tamto, wiadomo, że systemem karmienia i wywózkami już zająłem się ja. No ale jak się młodzieży nie wesprze, to tak już jest. Tutaj są samiczki na targi. Myślę, że naszykowałem ekipę bardzo dobrą. Każdy sobie coś dla siebie wybierze. Jeżeli tylko będzie chciał, mówię, będą fajne promocje dla naszych klientów. Super te ptaszki się spisywały, są i ciemne z Krugera, są i z Mustanga, gołębie z Hojmansa, no i z Pitbulla. Te gołębie też robią bardzo dobrą robotę. Chciałbym jeszcze przejdę na dół, pokazać drużynę właśnie Blanki, która wygrała, jak wyglądają te gołąbki. Nie były to gołębie zaciemniane, były to ptaki naszykowane dla kogoś, ktoś nie odebrał i tak nie odebrał, po prostu przełożył na następny rok, bo nie wydolił, tam coś budował czy coś, no ale mniejsza z tym. Dowiedzieliśmy się o tej kategorii, otworzyliśmy te gołębie, z 60 zostało 50, 10 zginęło koło domu, ale dały radę. Nie odbiegały od gołębi zaciemnianych. Fakt, no te gołębie pod wiatr to już robiły lepszą robotę. Ale wszystkie tamte gołębie są takie same. Zaraz przejdziemy i pokażemy ptaszki jeszcze z tamtej drużyny. No i tutaj drużyna córki. Jak widać kolorowo. Jak przynosiłem te gołębie na punkt wkładań, to się ze mnie śmiali, że tam gdzie się bieli, to wyniki ucięli. Ale gołębie z linii Werkamana łączone na bulki z elektro, dużo gołębi wychodzi białych, ale robią niesamowitą robotę.
W połączeniu na bulki. Fajne gołębie mam też od Darka Binka. On ma takiego samca, syna Mustanga 1000. Mam jego dwie córki. W połączeniu takie ciemne wychodzą. Pstre. Robiły mi bardzo dobrą robotę z tych gołębi. Tu jest piękny samiec, najlepszy lotnik u córki z płowej, z PND zakupionej. Ta samica już mi dała kilka gołębi, które minimum miały dwa razy pierwszy konkurs, raz pierwszy konkurs. Także koledzy co? No zapraszam na stoisko. Mówię, każdy będzie sobie mógł coś wybrać, pobajerzyć, porozmawiać. Wiadomo, że takie targi raz w roku fajnie, żeby się spotkać. W tamtym roku frekwencja nie dopisała, bo była pandemia, były problemy z wejściem, ludzie musieli testy robić. W tym roku, z tego co słyszę, to bardzo dużo hodowców się wybiera, także fajnie będzie się spotkać. Zapraszam, pobajerzymy, kielicha wypijemy. Ktoś coś nie będzie wiedział, będzie się chciał doradzić co do kuracji, jak to robić. Zapraszam, służę pomocą. Myślę, że i tak moje filmiki są tak pomocne w wielu hodowlach, że spotkać się, porozmawiać, podziękowania zebrać. To lepiej osobiście jak telefonicznie, bo rozmawiam z wami telefonicznie, a tak naprawdę nie wiem, z kim rozmawiam. Także zapraszam na stoisko, będę z żoną. Żonę moją bardziej znacie, bo ona zawsze przyjmuje zamówienia. Także się zobaczymy, pobajerzymy. No i co, będziemy świętować. Zawsze to człowiek jak się spotka, jest taka impreza, to później na duchu bardziej się angażuje do gołębi. No drodzy koledzy, do zobaczenia już w ten weekend. Stoisko 61. Pozdrawiam i czekam na Was. Dobry lot.